Witam wszystkie cienie. Zima roku 1946. Ocean bez końca, stalowe kadłuby, przecinające fale i nazwisko, które Ameryka znała na pamięć. Richard Evelyn Byrd, bohater wypraw polarnych, celebryta prasy międzywojnia, człowiek, który miał w żyłach odwagę i ambicje, większą niż kontynent lodu, na które wracał. Oficjalnie wyruszył na wielkie ćwiczenia w warunkach ekstremalnego zimna, by przygotować marynarkę na działania w Arktyce i Antarktyce. Nieoficjalnie już same liczby sprawiały, że unosiły się brwi. 13 okrętów, około 4700 ludzi, dziesiątki samolotów, helikoptery, nawet okręt podwodny. Ćwiczenia, czy raczej operacja o skali małej wojny. Nazwa brzmiała neutralnie. Operacja Highjump. W dokumentach Task Force 68. Brzmienie suche, biurokratyczne. Jakby ktoś chciał wtopić tę wyprawę w tło powojennej normalności. Cele wpisane w papier brzmiały rozsądnie. Przetestować sprzęt i ludzi w nieludzkim zimnie. Przeprowadzić rozpoznanie powietrzne nad rozległymi, niezmapowanymi sektorami kontynentu. Zbudować sezonową bazę Little America 4. Przygotować się do ewentualnych przyszłych stacji badawczych. Równolegle szeroko zakrojone zdjęcie lotnicze, bo Antarktyda wciąż miała białe plamy nie tylko w śniegu, ale i na mapach. Wszystko wyglądało jak podręcznikowa ekspedycja naukowo-wojskowa. A jednak każdy, kto choć raz dowodził czymkolwiek większym niż szkolna wycieczka, widział dysonans między celem a narzędziami. Po co tak duża osłona okrętów? Po co niszczyciele? Po co sonar? Po co całe magazyny amunicji, jeśli główną przeszkodą ma być mróz i wiatr? Dlaczego w składzie znalazł się nawet okręt podwodny, jednostka zdecydowanie nieprzydatna do rozpoznania lodu? Dlaczego liczba ludzi odpowiadała pełnowymiarowej grupie bojowej, a nie zespołowi badawczo-szkoleniowemu? Dziennikarze pytali. Odpowiedzi były grzeczne i okrągłe. Skala wynika z bezpieczeństwa. To rutyna po wielkiej wojnie. Lepiej mieć niż potrzebować. Słowa, które niewiele mówią, ale dobrze brzmią. Kontekst dodawał pikanterii. Świat zaledwie rok po II wojnie wchodził w nowy, cichy konflikt. Związek Radziecki, próby atomowe, wyścig o technologię, naukowców i sekrety. Od miesięcy krążyły opowieści o niemieckich wyprawach do Neuschwabenlandu, tajemniczych bazach na krańcach świata, do których rzekomo uciekły uboty z dokumentacją i prototypami.
Część z tego to plotki, część to wojenna mgła, ale Antarktyda nagle przestała być martwym pustkowiem, stała się planszą, na której można było coś schować i coś znaleźć. Jeśli ktoś miał odwagę i autorytet, by poprowadzić tam największą powojenną wyprawę, był to właśnie Byrd. Logistyka przedsięwzięcia była imponująca. Konwój dzielono na grupy, które miały rozłożyć się wachlarzem wokół kontynentu. Jednostki wschodnie, zachodnie i centralne, niczym trzy klamry zaciskające się na brzegu lodu. Lądowiska na pokładach przygotowano do startów w mrozie. Mechanicy przerabiali filtry i układy paliwowe, by silniki samolotów nie zamarzły po kilku minutach. Na zapleczu dopinano łańcuch dostaw. Paliwo, części, żywność, setki ton sprzętu. Baza Little America w planach jako skromny obóz, w praktyce miała stać się węzłem wszystkiego. Lotów rozpoznawczych, eksperymentów, nasłuchu, ćwiczeń ratowniczych. Nawet jeśli to tylko próbne manewry. Skala sugerowała, że Amerykanie chcą przetestować nie jeden element, ale cały model działania na końcu świata. Byrd nie był figurantem. Znał ten lód, jego złudzenie optyczne, zdradliwe szczeliny, wiatr, który potrafił zdmuchnąć człowieka z krawędzi jak drobinę. Pamiętał też, jak media potrafią zrobić z misji legendę i jak legendy zasłaniają szczegóły. Z jednej strony więc zgadzał się na relacje z pokładu i kroniki filmowe, z drugiej trzymał nerw operacji przy sobie. Raporty miały spływać regularnie, ale wiele decyzji zapadło w wąskim gronie oficerów. W końcu nikt nie chciał drugiego Pearl Harbor na lodzie. Gdy konwój odbijał od brzegów Ameryki Południowej i kierował się ku Białej Ścianie, pojawiły się pierwsze pęknięcia między komunikatami prasowymi a tym, co szeptano w mesach. Z jednej strony entuzjastyczne doniesienia o pomiarach, o pingwinach, o próbach sprzętu w minus 30. Z drugiej milczenie, kiedy pytano o konkretne konfiguracje uzbrojenia, o zadania dla jednostek osłonowych, o plany na wypadek kontaktów nieprzewidzianych. To słowo padało częściej niż zwykle pada w marynarskim slangu. Nie awarie, nie sytuacje awaryjne. Kontakty. W oficjalnych materiałach pojawia się także wątek fotograficznego mapowania. Tak to robiono. Lot po locie, długie, monotonne trasy nad lodem, gdzie każdy cień mógł być grzbietem góry lodowej albo złudzeniem, a każdy błysk czegoś metalicznego w polu widzenia refleksami słońca. Do tego testy radiowe, nasłuch, a nawet próby łączności na odległościach, które zwykle zabija jonosfera.
Wszystko to sensowne dla nauki i wojska. I wszystko to nie tłumaczyło, dlaczego planowano, by operacja trwała aż pół roku. Z pełną gotowością bojową, jakby szykowano się nie tylko na mróz, ale i na przeciwnika. Nie brakuje też smaczków, które z perspektywy czasu brzmią jak drobne alarmy. Zmiany tras lotów w ostatniej chwili. Nacisk na absolutną dyscyplinę meldunków pogodowych, jakby obawiano się nie tylko burzy, ile utraty kontroli nad przestrzenią. Wzmianki o dodatkowych pakietach ćwiczebnych dla załóg, zestawy, które bardziej przypominały procedury kontaktu z nieznanym niż klasyczne ratownictwo. Wtedy nikt oficjalnie nie mówił słowa UFO, ale słownik niezidentyfikowane i nadzwyczajne zaczynały gęstnieć. A jednak, patrząc z zewnątrz, wszystko wciąż można było przypisać ostrożności i ambicji. Ameryka chciała być pierwsza tam, gdzie nikt nie docierał rutynowo. Chciała wiedzieć, jak działa sprzęt, gdy stal pęka od mrozu, a lód parska pod stopami. Chciała też wysłać czytelny sygnał. Potrafimy dotrzeć wszędzie, nawet tam, gdzie nie ma po co. Tyle, że Antarktyda rzadko bywa tłem dla gestów bez znaczenia. Kto tam jedzie w takim składzie, rzadko jedzie po nic. I tak, między oficjalnym ćwiczeniem a realnym ciężarem operacyjnym Highjump wkracza w biel. Statki tworzyły wachlarz, samoloty rozgrzewały silniki, a w dziennikach pokładowych zaczęły pojawiać się wpisy, które dziś czyta się jak początek historii, w której coś nie pasuje. Jeszcze bez sensacyjnych szczegółów, jeszcze bez dramatu, ale z wyraźnym przeczuciem, że ten plan, tak gładko napisany na papierze, zetknie się z czymś, czego na papier nie da się przenieść. No i tutaj kończy się opowieść o ćwiczeniach, a zaczyna rozdział, w którym padną słowa niezidentyfikowane i kontakt. Początek lutego 1947 roku. Antarktyda nie wybacza błędów, ale załogi Highjump radziły sobie coraz sprawniej, przynajmniej według oficjalnych komunikatów. Mapowano kolejne sektory, powstawały fotografie, baza Little America 4 działała. Jednak w raportach wewnętrznych zaczęły pojawiać się zapisy, których nie znajdziemy w żadnym podręczniku dla polarników. Dziwne manewry obiektów w powietrzu, nieznane źródła sygnałów radiowych, błyski na horyzoncie w miejscach, gdzie według map powinno być tylko puste niebo. Pierwsze incydenty przyszły z powietrza. Piloci wracali z misji rozpoznawczych w widocznie złym stanie. Niektórzy milczeli, inni w przypływie emocji opisywali metaliczne dyski startujące z powierzchni lodu i poruszające się z prędkością, której żaden znany samolot nie był w stanie osiągnąć.
Manewrowały gwałtownie, niemal kpiąc z ograniczeń ziemskiej aerodynamiki. Niektóre z nich miały według relacji zanurzać się w wodzie i wynurzać, bez śladu pary czy fali uderzeniowej, jakby lód i ocean były dla nich tym samym medium. Pewnego dnia jeden z patrolowych samolotów został wezwany do powrotu w trybie alarmowym. W powietrzu panował chaos. Zakłócenia radiowe były tak silne, że standardowa łączność praktycznie nie działała. Gdy maszyna wylądowała, obsługa naziemna zobaczyła uszkodzenia, których nie potrafiła wyjaśnić. Dziwnie wypalone otwory w poszyciu, jak po działaniu broni o wysokiej temperaturze, lecz bez śladów eksplozji. Oficjalny komunikat mówił o usterkach technicznych spowodowanych trudnymi warunkami pogodowymi. W kuluarach krążyły inne wersje, że pilot został zaatakowany przez obiekt, który pojawił się nagle, a następnie zniknął w kierunku lodowca. Kolejne dni przynosiły więcej takich historii. Zaginęło kilku ludzi, w tym załoga jednego z niewielkich samolotów zwiadowczych, który miał rutynowo patrolować wybrzeże. Poszukiwania nic nie dały, a raport o prawdopodobnej katastrofie lotniczej nie zawierał ani zdjęć, ani szczegółów. Według niektórych relacji ostatni meldunek z maszyny brzmiał: podchodzą od tyłu, poruszają się za szybko. Potem nastąpiła cisza. Najbardziej niepokojące były relacje o spotkaniu całej grupy statków z nieznanymi jednostkami powietrznymi. Pojawiły się nagle, przelatywały nad okrętami na niskim pułapie, emitując intensywne światło. Były tak szybkie, że karabiny przeciwlotnicze praktycznie nie miały szans na celny ogień. Kilka osób opisywało, jak jeden z obiektów zanurkował wprost w wodę obok niszczyciela, po czym wynurzył się kilkaset metrów dalej, unosząc się w powietrzu jak gigantyczny, błyszczący dysk. Oficjalna dokumentacja z tych dni jest fragmentaryczna, a wiele stron raportów ma status ściśle tajny do dziś. Ale w niektórych odtajnionych notatkach znajdują się zapisy o niezidentyfikowanych jednostkach powietrznych i wodnych oraz o manewrach przekraczających możliwości znanych konstrukcji. W tamtym czasie nie używano jeszcze terminu UFO. W dzisiejszym znaczeniu mówiło się o bogi. W kręgach badaczy teorii spiskowych od lat krąży hipoteza, że Highjump natknęło się na coś, co miało swoje gniazdo głęboko pod lodem. Czy to bazę obcej cywilizacji, czy ostatnią redutę nazistowskich eksperymentów technologicznych. Niektórzy twierdzą nawet, że obiekty te korzystały z energii niewystępującej na Ziemi, a ich obecność była znana tylko garstce ludzi z najwyższych szczebli dowodzenia.
Jedno jest pewne, od tego momentu atmosfera ekspedycji zmieniła się radykalnie. Raporty stały się lakoniczne, rozmowy bardziej szeptane, a każdy lot nad lód niósł w sobie ryzyko, którego nie przewidywały żadne wojskowe procedury. To był moment, w którym Highjump przestała być wyprawą badawczą, a zaczęła przypominać milczącą konfrontację z czymś, czego człowiek nie potrafi zrozumieć. Według oficjalnego harmonogramu operacja Highjump miała potrwać 6 miesięcy. Był luty, a w planach zapisano działania aż do wczesnego sierpnia 1947 roku. Tymczasem już w drugiej połowie lutego w obozach i na pokładach okrętów zaczęto mówić o nieoczekiwanym powrocie. Wzmożone odprawy, lakoniczne komunikaty od dowództwa, rosnąca nerwowość oficerów – wszystko to zwiastowało zmianę planów. Początkowo tłumaczono to pogarszającą się pogodą. Antarktyda potrafi w kilka godzin zamienić względny spokój w białe piekło. Ale w raportach meteorologów nie odnotowano niczego, co uzasadniałoby ewakuację całej flotylli. Warunki były trudne, ale nie ekstremalne, a zresztą właśnie po to wysłano tam tak ogromne siły, by sobie z nimi poradziły. Nieoficjalne relacje marynarzy i lotników mówią coś innego. W miarę jak ekspedycja penetrowała kolejne obszary, incydenty z obiektami stawały się coraz częstsze. Niektóre miały charakter czysto obserwacyjny, błyski na radarach, nagłe pojawienie się cienia na niebie, tajemnicze zakłócenia komunikacji. Inne były bardziej bezpośrednie. Według części świadków jeden z okrętów został poważnie uszkodzony po tym, jak obiekt w kształcie dysku przeleciał tuż nad jego nadbudówką, emitując potężną falę energii. Metal częściowo się nadtopił, anteny zostały zniszczone, a kilku członków załogi odniosło poparzenia niewiadomego pochodzenia. W innym incydencie myśliwiec pokładowy miał zostać strącony przez coś, co w raportach określano jako brak kontroli aerodynamicznej po kontakcie z silnym impulsem świetlnym. Maszyna spadła do lodowatej wody, a pilota nigdy nie odnaleziono. Liczba poszkodowanych rosła. Oficjalne dokumenty mówią o wypadkach związanych z trudnymi warunkami i awariami technicznymi, ale w prywatnych notatkach uczestników pojawiają się wzmianki o atakach i działaniach obronnych nieznanego pochodzenia.
Do dziś nie wiadomo, ile osób faktycznie zginęło. Szacunki wahają się od kilkunastu do nawet kilkudziesięciu. Decyzja o przerwaniu operacji zapadła nagle. Konwój otrzymał rozkaz powrotu do USA dla ochrony personelu i sprzętu. Oficjalny powód: złe warunki atmosferyczne i nieprzewidziane trudności logistyczne. Jednak tempo ewakuacji zdradzało coś więcej. Statki opuszczały pozycje w pośpiechu, nie kończąc zaplanowanych zadań. Część sprzętu pozostawiono na miejscu, część dokumentacji zabezpieczono w sejfach okrętowych z klauzulą ściśle tajne. W amerykańskich portach, do którego zawinęła flota, oczekiwano triumfalnego powrotu, zdjęcia pingwinów, historie o przezwyciężeniu lodowych burz, raporty z badań naukowych. Zamiast tego powróciła zmęczona, milcząca załoga i dowództwo, które unikało szczegółowych odpowiedzi. Byrd, zwykle chętny do rozmów z prasą, tym razem wydawał się spięty i wymijający. To właśnie wtedy pojawiły się pierwsze plotki, że operacja Highjump zakończyła się w wyniku konfrontacji z siłą, której nie można było pokonać konwencjonalnymi środkami. Czy była to baza obcych ukryta pod lodami? A może zaawansowana technologia, którą naziści zdołali ukryć na Antarktydzie po wojnie? Niezależnie od źródła, w dowództwie zapanowało przekonanie, że dalsze działania niosłyby zbyt duże ryzyko. Tak w lutym 1947 roku największa powojenna ekspedycja wojskowa zakończyła się po zaledwie 2 miesiącach, w milczeniu, niedopowiedzeniach i cieniu wydarzeń, o których nikt oficjalnie nie chciał mówić. Marzec 1947 roku. Operacja Highjump dobiegła końca, a konwój, który miał spędzić pół roku na krańcu świata, wracał po zaledwie 8 tygodniach. Nikt w prasie nie krył zdziwienia, ale oficjalne komunikaty były krótkie i pozbawione szczegółów. Warunki pogodowe, trudności logistyczne, ochrona personelu to były hasła, którymi karmiono opinię publiczną. Jednak kilka dni po powrocie wydarzyło się coś, co na zawsze wpisało operację Highjump w annały teorii spiskowych. Admirał Richard Byrd, dowódca całej ekspedycji, udzielił wywiadu chilijskiej gazecie El Mercurio. W rozmowie padły słowa, które wstrząsnęły tymi, którzy je przeczytali. Ameryka musi być w stanie obronić się przed wrogiem, który potrafi poruszać się z jednego bieguna na drugi w ciągu kilku minut. To zdanie, wyrwane z kontekstu czy celowo rzucone, nie pasowało do oficjalnej wersji o ćwiczeniach i mapowaniu terenu.
Brzmiała jak ostrzeżenie przed siłą, której możliwości wykraczały daleko poza ówczesną technologię. Kilka dni później Byrd wrócił do Stanów Zjednoczonych i zamilkł. Publicznie mówił już tylko o kwestiach naukowych, a wszelkie pytania o wroga z bieguna ignorował lub bagatelizował. Równocześnie z jego powrotem rozpoczęła się lawina utajniania dokumentów. Raporty z incydentów zostały zamknięte w archiwach marynarki z klauzulą ściśle tajne. Część dzienników pokładowych zaginęła, a zdjęcia lotnicze z niektórych sektorów Antarktydy nigdy nie ujrzały światła dziennego. Oficjalnie sprawozdanie z operacji opublikowano dopiero lata później, mocno okrojone, pozbawione wszelkich wzmianek o niezwykłych zdarzeniach. Od tego momentu narodziły się trzy główne hipotezy. Pierwsza, że Highjump natrafiła na ostatnią bazę nazistów, którzy po wojnie uciekli na Antarktydę z zaawansowaną technologią, być może wspomaganą przez obcych. Druga, że pod lodami znajduje się obca cywilizacja lub stacja, która obserwuje Ziemię od setek lat. Trzecia, najbardziej fantastyczna, że Antarktyda kryje wejście do wnętrza planety, gdzie znajduje się świat całkowicie ukryty przez resztę ludzkości. Dla widzów mniej wtajemniczonych chodzi o relacje o różnych zwierzętach, mamutach, roślinności, ukrywanej krainie. O tym będzie film na pewno, w kolejnej części, także zostaw suba, by go nie przegapić. A tymczasem wracamy. Cokolwiek wydarzyło się w lutym 1947 roku, zmieniło sposób, w jaki amerykańskie wojsko patrzyło na Antarktydę. Wkrótce potem powstał Układ Antarktyczny, międzynarodowe porozumienie zakazujące działalności wojskowej i eksploatacji zasobów na tym kontynencie. Oficjalnie chodziło o ochronę środowiska i wspólne badania naukowe. Nieoficjalnie niektórzy twierdzą, że było to ciche porozumienie, by nie drażnić czegoś, co kryje się pod kilometrami lodu. Do dziś żadne państwo nie prowadzi tam otwartych działań militarnych. Do dziś nie ujawniono pełnych raportów z operacji Highjump. I do dziś słowa admirała Byrda wiszą nad tym wszystkim jak mroczne proroctwo. Wrogiem może być ktoś lub coś, co potrafi przybyć z jednego krańca świata na drugi w mgnieniu oka. Być może prawda operacji Highjump wciąż leży gdzieś pod lodami Antarktydy, wraz z tym, co kazało amerykańskiej flocie uciekać w popłochu z końca świata. Na dzisiaj to już tyle. Zostaw proszę łapkę w górę i suba. Dzięki za oglądanie i widzimy się po ciemnej stronie.